Cześć.
Cześć, witamy serdecznie.
Nazywam się Starzecki Piotr.
Adam Janas.
W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o...
O tym, jak zarobić drugi milion. Jak oglądamy na przykład milionerów, to zawsze jest pytanie, a co zrobić z tym milionem?
No właśnie.
No właśnie, co zrobić z tym milionem, kiedy już go masz? Jak już go zrobiłeś?
Pierwszy milion masz, załóżmy. Tak? Zarabiasz, wygrywasz, nieważne.
Co ty byś zrobił z pierwszym milionem? A, to powiedzmy, ja mam milion, daję ci milion. Co z nim robisz? Masz dzisiaj na to plan?
Myślę, że miałbym. No wiesz, ja prowadzę już jakiś biznes.
Mhm.
Wiem, że doinwestowałbym go, trochę bym spokojniej po, wiesz, pooglądał ten milion. Za milion można kupić jeden samochód na przykład.
No, jedno Ferrari na przykład.
Na przykład.
Tak.
No i nie masz nawet na utrzymanie tego. No bo potem musisz jeszcze dokupić ubezpieczenia, pierdoły i tak dalej.
I to, to jest normalnie słowo klucz, co powiedziałeś. To jest słowo klucz. Koszty, nie? Eksploatacja. Bo ja myślę, że ludzie, każdy ma pomysł, co bym zrobił z milionem, tak? Kupię dom, kupię samochód, tak?
Tak.
Wycieczkę dookoła świata, od razu te wszystkie rzeczy fajne, kupię super ciuchy i tak dalej, wydam te pieniądze. E, a tak naprawdę są, zostają potem koszty, tak? Utrzymania.
No, no właśnie, bo często jest też tak, że mamy wrażenie, że bogaci ludzie, żeby być bogatym, to muszę mieć dużo aktywów, czyli muszę mieć tych wszystkich rzeczy, tych, tego, muszę mieć rzeczy. Żeby być bogatym, muszę mieć rzeczy.
Tak. Musisz mieć, musisz mieć rzeczy, które generują rzeczy.
To jest wyznacznik bogactwa.
<laughs> Po prostu tak to działa.
Dokładnie. No bo jeżeli masz samochód, to musisz go ubezpieczyć. Masz dom, musisz go ubezpieczyć. Im większy dom, więcej wyjdzie ci na ogrzewanie. To się starzeje, to wszystko traci na wartości. Czyli tracisz każdego dnia, kupując dużo, tracisz jeszcze więcej.
Mhm. Do, do, dokładnie tak, dokładnie tak jest. Myślę, że też niektórzy przedsiębiorcy, nawet którzy mają już biznes, którzy powiedzmy mają jakąś tam wiedzę związaną z zarządzaniem pieniędzmi, mniejszą, większą, też często przestrzelują sobie kolano, powiem szczerze, że jak już pojawią się troszeczkę większe pieniądze, to o, już lepsze auto w leasing, lepsze to, lans trochę, nie?
Ja się troszeczkę, to ci opowiem o moim doświadczeniu. Mianowicie pierwszy biznes, jaki otworzyliśmy, to był taki biznes, gdzie ludzie nam płacili z góry i potem myśmy realizowali w ramach umowy te zadania. To było bardzo zdradliwe jak na pierwszy biznes, ponieważ tak, dostajesz kasę, nagle robi ci się na koncie z zera dziesięć, piętnaście tysięcy, mówisz wow.
Nie? Szok, kurde. O, nie?
Szok, masz na koncie, przed chwilą nie miałeś za wiele, bo inwestycja jakaś tam poszła i teraz nagle dziesięć, piętnaście tysięcy doszło do tego, że nie wiem, mieliśmy sto, sto pięćdziesiąt tysięcy No to to jest kupa pieniędzy.
No to...
Ale tak naprawdę nikt nie pamięta o, tych, o realizacji tych zadań, które potem jeszcze...
Bo, bo, bo myślę, że to jest taki...
O realizacji tych umów, nie?
To jest taki trochę, myślę, efekt wschodzącej gwiazdy, wiesz, która może tak szybko jak wzeszła, może upaść, nie?
No właśnie.
To, to jest trochę naturalne moim zdaniem, tak? Bo to myślę, że w większości z nas tkwi jakaś jednak ambicja wrodzona i chcemy mieć więcej, tak? Staramy się pracować lepiej, pracować dłużej, z-, y, prowadzić lepiej biznes. I kiedy już nagle udaje nam się coś, tak? Osiągamy coś, może nie udaje, ale powiedzmy zrobiliśmy coś, co przyniosło nam jakiś ko-, korzystny efekt i nagle zarabiamy więcej pieniędzy, to, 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 to jest naturalne, że nagle chcemy się uwolnić, chcemy poczuć się, wiesz, wiesz, jak, jak orzeł, wiesz, żyć na, na, na maksa, nie?
Tak.
Ale nie dostrzegamy często te, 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 tego, że możemy oberwać rykoszetem w postaci właśnie tych, tych kosztów.
No i możemy na przykład w takim wypadku, kiedy masz kasę, wydasz, bo dostałeś od klienta kasę na realiza- na poczet kolejnych jakichś tam e, zadań, to jak wydasz tą kasę, bo masz wrażenie, że to już okej, ale to nie są twoje zarobione pieniądze. Zarobione pieniądze będą dopiero wtedy, kiedy zrealizujesz całą umowę. I wtedy zobaczysz, ile ci zostało. Możesz robić miliony, milionowe obroty, ale zarabiać niewiele. Możesz być na stracie.
Tak, no to
Nawet mając firmę, która robi milion złotych obrotu miesięcznie, możesz być na stracie. Jeżeli niedobrze zarządzasz pieniędzmi, to po prostu tak będzie.
teoretycznie by można wyjść z założenia, że jak już otwierasz biznes, to jak już ci się kręci, to będzie cały czas w górę i coraz lepiej, coraz lepiej. A często jest tak, że, że, że
Trzeba być gotowym na te chude czasy, chude, chude miesiące, chud...
różne, różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale tak naprawdę...
nawet tydzień się zdarzy gdzieś, ale powiem Ci, że nawet do dzisiaj mnie to, to czasami zaskakuje, wiesz, że gdzieś tam nie jestem jeszcze gotowy na pewne rzeczy. Nie jestem jeszcze gotowy na przykład na... Wynika to między innymi z tego, że no krótko jeszcze prowadzę biznes. To nie jest tak, że jestem ekspertem we wszystkim. Uczę się każdego dnia i zasko- zasko- na przykład teraz prowadzimy restaurację i trochę mnie zaskoczyła ta zima, bo w wakacje były zupełnie inne obroty, a teraz na zimę mamy zupełnie inne obroty, zupełnie z czego innego gdzieś tam te pieniądze u nas się pojawiają.
Mhm.
To jest niesamowite, bo to jest bardzo piękne, bo uczy, ale no właśnie, nie byłem do końca gotowy, mimo że starałem się zabezpieczyć.
Mhm. Jest takie powiedzenie, że lepiej być przygotowanym i nie mieć okazji, niż mieć okazję i nie być na nią przygotowanym. Mi się wydaje, że ideą przedsiębiorczości i, i tego zarabiania pieniędzy jest to, żeby tworzyć sobie zabezpieczenia, tak? Nieważne, czy to nam się teraz przyda, czy nie. Często jest tak, że uczymy się nowych rzeczy, studiujemy, robimy w biznesie różne rzeczy, bądź przygotowujemy się na rzeczy, które mogą się nigdy nie wydarzyć, tak? Ale gdyby miała się okazja wydarzyć, a nie będziemy na nią przygotowani, wtedy będziemy sobie pluć w brodę.
Są ludzie, którzy jeszcze nie dostali pieniędzy na przykład od kontrahenta, Ale już dzielą skórę na niedźwiedziu. To jest w ogóle super klimat, co? Że są ludzie, którzy na, na poczet umowy, samej umowy, tylko świstka, który gdzieś tam jest podpisany, na, po, na tej podstawie potrafią pójść do banku, wziąć kredyt, bo wierzą w to, że ta umowa będzie zrealizowana. Fajnie, gdyby tak było. I życzę wszystkim, żeby każda faktura była zapłacona w terminie, żeby każda umowa była zrealizowana.
Moje zdanie jest takie troszeczkę wypośrodkowane, tak? Bo to nie, nie można iść od razu całkiem na całość, tak? E, trzeba mieć jakiś plan B, plan C, <laughs> plan D i tak dalej. E, natomiast no, umówmy się, bez kredytu dzisiaj, no co, bez kredytu nie kupisz mieszkania pod wynajem. E, bez kredytu czasami nie uruchomisz firmy, tak? E, więc jest to ryzyko, tak, jak najbardziej jest to ryzyko, no bo jak przeciętny człowiek, który nie ma zaplecza finansowego, ma uruchomić firmę?
Mhm.
Okej, z urzędu pracy dwadzieścia tysięcy, no tylko jak masz jakiś fajny pomysł, to dwadzieścia tysięcy to, to jest nic, tak?
Okej, to nie, to mówimy o takiej powiedzmy inwestowaniu i o, ja, ja to rozumiem.
Nie? No.
I to uważam, że to jest słuszna koncepcja, że jeżeli masz perspektywy, masz, jak już masz umowę, że dla, kogo, dla kogoś możesz, nie wiem, być podwykonawcą czy cokolwiek innego i na to bierzesz pieniądze, leasing czy cokolwiek innego, no to to wydaje mi się bardziej słuszne niż e, taka sytuacja, w której, nie wiem, ktoś ma firmę, ma podpisaną niby tam umowę jakąś e, z firmą, która będzie coś od niego kupowała. On bierze wtedy sobie kredyt na swoją furę turbo, e, kupuje sobie, nie wiem, najlepsze ciuchy, żonę zabieram do, na tydzień do spa, a potem się okazuje, że ta umowa jednak, o nie, jednak, jednak nie podpiszemy z panem umowy.
Ja wiem, co masz na myśli. Mamy niesprawdzonego kontrahenta, jeszcze nie wiemy, czy jest wypłacalny, a my już zakładamy, że tyle zarobimy i już wydajemy pieniądze. I to faktycznie może być problem, tak? Bo nie daj Boże, coś nie wyjdzie, tak?
No.
Aczkolwiek z drugiej strony na starcie bardzo często jest tak, że musimy jednak ten kredyt, to wszystko wziąć, żeby...
Nie no, musimy założyć, że może coś nie wyjść i trochę trzeba pojechać jakoś tam.
No tak, no, no musi, musi, ja, dla, dlatego ja myślę, że y, cokolwiek byśmy nie robili, musimy mieć strategię wejścia i strategię wyjścia, więc jeżeli robimy jakikolwiek ruch, ja powiem tak, jeżeli chcesz szaleć, szalej.
Dokładnie. Mhm.
Pod warunkiem, że masz strategię wyjścia, jeśli nie wyjdzie. Czy masz plan B?
Mam milion, to co z nim robię? Ja uważam, że nie kupię firmy na przykład, która jest warta milion, bo nie stać mnie wtedy, w takim wypadku, na ewentualne...
No nie chcesz od razu wszystkiego na jedną kartę położyć.
Dokładnie. I to jest tak. Kupu... W, w, wolę kupić, wolę kupić firmę, która, nie wiem, warta jest pół miliona, jest mniejsza, robi mniejsze obroty, robi mniejszą sprzedaż i jest w ogóle w, w samej swojej strukturze mniejsza, ale w razie czego mam jeszcze pół miliona, że jeżeli coś tu będzie mi się gdzieś potrzeba, będzie mi tam pieniędzy na to, żeby z tej małej firmy, bo tam też będą problemy i tam będzie pro, potrzeba w jakiejś formie przeżyć.
To, to jest ciek- to jest ciekawe, no. Mhm. Mhm. Mhm.
To nie spłukałem się tutaj już w całości i teraz e, będę musiał kombinować gdzieś skądś pieniądze.
Widzisz, to wszystko zależy.
Dobrze jest zdywersyfikować ten portfel. Natomiast ja w gastronomii robię, więc tutaj od razu przykład z gastronomii. Nie, nie przyprawiasz czegoś od razu. Na przykład nawet jeżeli masz w przepisie napisane sto gramów e, papryki czerwonej, słodkiej, suszonej, nie? To nie dodajesz jej w całości, tylko dodajesz jej połowę, mieszasz, smakujesz do momentu, w którym będzie dobrze.
Testujesz. Mhm.
I okaże się, że tobie jeszcze tej przyprawy trochę zostanie.
To widzisz, to wszystko zależy. To jest w momencie, kiedy na przykład faktycznie coś testujesz, sprawdzasz coś, co jest nie do końca jeszcze sprawdzone, ale mi się wydaje, że są firmy, które mają już sprawdzone obroty, mają sprawdzone know-how. McDonald's. Jak ja bym miał milion, ktoś by mi teraz dał milion, to ja bym wziął ten milion, zadzwonił do McDonalda i powiedział, chcę franczyzę u was.
Okej, ale no dobra, jak najbardziej.
Ja, ja, bo ja wierzę w to, że to, na tym zarobię.
Ale co, co jeżeli na przykład...
No. Co jeśli nie wyjdzie?
Nie, nie. Wy, zakładamy, że wyjdzie, to już jest sprawdzona firma, to już jest naprawdę taki biznes, który podejrzewam, że no nie ma opcji. Widziałem może trzy McDonaldy, które się zamknęły. Co jeżeli na przykład w międzyczasie tu wydajesz milion, ale będziesz potrzebował sto tysięcy, żeby zapłacić jakiś podatek od, od gruntu, pod, od nieruchomości. Jeszcze ci wyjdzie na przykład, nie wiem, sto tysięcy, dwieście, trzysta tysięcy dodatkowych kosztów, które, których nie uwzględniłeś, wiesz, które albo wyni- jakby pojawiły się nagle, pojawiły się dodatkowo, nie?
Mhm. Tak. Oczywiście, dlatego y, to jest, y, widzisz, bo to są różne sytuacje. Pytanie brzmi, jak ten milion zdobyłem? Bo jeśli go wygrałem, a dotychczas żyłem tak, jak żyłem i dalej będę żył, powiedzmy, tak, jak żyłem, do pewnego momentu, tak, ale ten milion włożę McDonald'em będzie wartością dodaną dla mnie, no to może być jedynie na plus. Ale y, w sytuacji, kiedy do tego miliona dochodziłem, prowadząc biznes, robiąc różne rzeczy, powiększając te aktywa, które generują też koszty i tak dalej, no to w tym momencie już byłbym bardziej ostrożny, tak? Mając, wiesz, bo, bo pytanie brzmi, milion w gotówce, czy milion w aktywach, czy milion w obrotach? Bo to, to są wszystko różne, e, różne miliony, tak? I za tym wszystkim stoją tak naprawdę różne historie.
Jak zarobić ten drugi milion? Myślę, że myślę, że inwestować.
Inwestować, inwestować. Mo- moim zdaniem tak samo jak zrobiłeś pierwszy milion, zrób drugi milion. Przeczytałem w jednej mądrej książce e, takie stwierdzenie, które e, też biorę sobie zawsze do serca. Jeśli nie umiesz ze złotówki zrobić dwóch, to z miliona nie zrobisz dwóch. To jest proste, tak? Bo jeżeli umiesz jedną złotówkę obrócić w dwa złote, nie wiem, kupić gumę, kulkę i sprzedać ją za dwa złote, to tak samo będziesz umiał zrobić to z milionem.
Okej, a, a mogę się z tobą nie zgodzić?
Możesz, słucham.
Uważam, że czasami jest tak, bo to też wszystko zależy, ale ze złotówki ja nie potrafiłbym, podejrzewam, zrobić dwóch złotych. Ze względu na to, bo to jest za mała skala, nie wiem, masz złotówkę, możesz ją wrzucić w, w wózek do Lidla.
Bo za mała skala.
Ale jak masz milion, to masz już więcej możliwości. To już jest naprawdę, możesz otworzyć...
Moim zdaniem to, to też nie tak do końca. Moim zdaniem to jest kwestia tempa, tylko i wyłącznie. Moim zdaniem da się ze złotówki zrobić dwa.
Nie no jasne.
Tylko pytanie, czy my, czy my jesteśmy na tym etapie, że teraz byśmy chcieli się w to bawić. Na zasadzie kupić gdzieś, nie wiem, puszkę coli za, e, nie wiem, w hurtowni za złotówkę i pójść ją sprzedać gdzieś pod blokiem za dwa złote, tak? Powiedzmy, tak?
Albo za złoty pięćdziesiąt, potem kupić coś tam.
Wiesz, no bo my, my takich rzeczy już nie robimy, ale na przykład, nie wiem, kilkuletnie dziecko, które sprzedaje, no u nas nie ma takiej tradycji, że sprzedaje może lemoniady na ulicy, tak? To też jest gdzieś tam z Ameryki i tak dalej znane, ale przecież to też jest jakaś edukacja. Dzieci też, moim zdaniem, powinny wręcz uczyć się przedsiębiorczości na prostych rzeczach. Właśnie zrób za złotówki dwa. Jeżeli nauczysz się tego robić, to później będzie ci łatwiej zrobić z tysiąca dwa, z dziesięciu tysięcy, dwadzieścia tysięcy, będzie ci łatwiej, tak? No i zdobywasz know-how po drodze, tak?
I uważam, że tutaj na przykład, to jest moja opinia, że najważniejszy jest fokus na pewne rzeczy. Czyli jeżeli jesteś sfokusowany na, na zarobienie właśnie, jeżeli masz złotówkę i mówisz sobie, ok, ta złotówka będzie tylko na to, żeby właśnie ją wydać.
Mhm.
No to ją wydasz. Ale jeżeli założysz sobie, że ta złotówka musi zarobić ci dwie, to po prostu już jest, już jest szansa, że ty to osiągniesz. Bo już będziesz szukał możliwości u, u siebie w mózgu, e, połączeń, które pozwolą ci dojść do tego, w jaki sposób to osiągnąć.
Mhm.
A dwa, będziesz szukał też wspólników, partnerów, będziesz szukał ym, tych ścieżek, którymi będziesz mógł to osiągnąć. Dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy. Eee, trzymajcie kciuki i zapraszamy.
Do zobaczenia.
Hej.